Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Uczciwe Samochody Nowy Sącz, kanał YouTube'owy Rafała Głaczyńskiego. Kolejna prezentacja, kolejny Ford zjechał z taśmy produkcyjnej uczciwych samochodów i dziś pokażę Państwu S-Maxa w dość nietypowej odmianie, bo jest to S-Max z manualną skrzynią biegów, ale za to w wersji siedmioosobowej. Samochód z roku produkcji dwa tysiące dwudziestego, od nowości przejechał niewiele, bo sto dwadzieścia dwa tysiące kilometrów, miał jednego użytkownika i przyjechał do oferty Rafała z Niemiec, gdzie oczywiście był serwisowany cały czas w autoryzowanej stacji Forda. Samochód jest zupełnie bezwypadkowy, bezszkodowy, czyli jest to tak zwany oryginałek lakierniczy, żaden element blaszany nie był powtórnie malowany, nie był powtórnie lakierowany, a odmiana wyposażeniowa tego pięknego samochodu to wersja Titanium, a więc serdecznie zapraszam Państwa na dzisiejszą prezentację. Dość mały przebieg, bo jedynie sto dwadzieścia dwa tysiące kilometrów, natomiast dość wymagający kolor, bo jest to czarny metalik. Lakier wygląda pięknie, prezentuje się fantastycznie w tym popołudniowym, lekkim słońcu, natomiast utrzymanie takiego samochodu wymaga nieco uwagi i wymaga pewnej staranności. Teraz samochód jest przygotowany do sprzedaży, przygotowany do pokazania Państwu i do wydania kolejnemu nabywcy. Samochód przeszedł naprawdę dość długą drogę, żeby wyglądać tak, jak widzicie Państwo na tym obrazku, a więc wiel-, kilkuetapowa korekta lakieru. Lakier zabezpieczony jest też twardym woskiem, więc prezentuje się wspaniale i będzie tak nadal się prezentować, jeżeli Zachowacie Państwo też odpowiednie tutaj odpowiednie techniki konserwacji tego samochodu, a więc nie myjemy go na jakichś przypadkowych myjniach, nie myjemy go za dwadzieścia złotych, bo niestety tylko zniszczymy ten lakier. Najlepiej myć na porządnych myjniach, gdzie mycie trwa pół godziny, gdzie mamy wiadra z czystą wodą, z brudniejszą wodą, tak żeby tego samochodu nie rysować piachem, który no jest nam po jeździe na karoserii, tak żeby ta powłoka zachowała się w takim stanie jak w tej chwili. Zobaczcie, jak ten samochód prezentuje się po zabiegach detailingowych ekipy Rafała. Naprawdę samochód wygląda fantastycznie. Mamy tutaj na pokrywie przedniej trochę drobnych odprysków. One wszystkie wypełnione są farbą zaprawkową. To są rzeczy nieuniknione. W jednych samochodach jest ich więcej, w drugich mniej. Zależy to od eksploatacji samochodu, nawet nie, nie od przebiegu, ale od charakteru eksploatacji. Jeżeli jeździmy dużo po autostradach, dużo z wielkimi, z dużymi prędkościami, to wtedy te odpryski powstają. Natomiast lakier pięknie się prezentuje i wszystkie najdrobniejsze odpryski są zabezpieczone farbą w oryginalnym kolorze. Przednia szyba jest fabryczna, nie była jeszcze wymieniana i nie ma żadnych odprysków, nie ma żadnych pęknięć. Rzecz jasna, jakieś bardzo drobne ślady wypiaskowania tutaj na pewno znajdziemy. Zobaczcie, jak wyglądają przednie lampy. Zobaczcie proszę, jak wygląda zderzak. Cała ta galanteria, galanteria chromowana w przedniej części nadwozia naprawdę prezentuje się bardzo ładnie. I te elementy tutaj wokół świateł przeciwmgłowych, te czarne tworzywa piano black na zderzaku też są w stanie idealnym. Proszę, przyjrzyjcie się tylko, jak wygląda zderzak z tej perspektywy. Naprawdę żadnych uszkodzeń, żadnych otarć, żadnych wgnieceń, niczego tutaj nie ma. Spójrzcie proszę, jak gdy odbija się światło od tego samochodu, jak pięknie się on prezentuje. Felgi w tym samochodzie to, w samochodzie to rozmiar siedemnaście cali, podstawowa obręcz, za to mamy prawie albo zupełnie nowe opony firmy Continental. Mamy też tarcze hamulcowe w dobrym stanie. Same obręcze też nie są absolutnie w żaden sposób zniszczone, podrapane od jakiegoś nieumiejętnego parkowania. Karoseria po stronie lewej wygląda tak jak w samochodzie rocznym, czyli żadnych rys, żadnych otarć na błotniku, na drzwiach przednich, tylnych, na błotniku tylnym również. Tutaj niestety ptaszek zanieczyścił ten samochód właśnie przed chwilą, bo stoimy pod drzewami, ale to oczywiście zostanie zmyte, także to nie jest żadne uszkodzenie, tylko niestety jakiś ptak. Na szczęście ten lakier jest tak śliski, że to zanieczyszczenie po prostu jest niewielkie. Zobaczcie, jak wygląda tylna oś. Tutaj też nowe opony i na tylnej osi mamy całkiem nowe tarcze hamulcowe wraz z klockami. Patrzę na rocznik tej opony. Tak, tutaj mamy rok produkcji dwudziesty piąty, szósty tydzień dwa tysiące dwudziestego piątego, a więc ogumienie zupełnie nowe. Zobaczcie, jak ten lakier pięknie się lśni. Mogę przeglądać się tutaj w nim jak w lustrze i mogę do Państwa pomachać, pozdrowić Was serdecznie z tyłu. Samochód też prezentuje się nieskazitelnie, niemalże nieskazitelnie, nie ma tutaj żadnych uszkodzeń, jedynie tu na zderzaku od góry mamy takie proste rysy, które powstały od wkładania jakichś ciężkich rzeczy do bagażnika, jakichś walizek. To niestety też jest nieuniknione. To jest po prostu proces używania samochodu, który kiedyś był nowy, wraz z wiekiem przybywa śladów eksploatacji. Niestety tego uniknąć się nie da. Po prawej stronie też nie znajduję absolutnie żadnych uszkodzeń, a więc karoseria, panele tylne, drzwi z przodu, z tyłu wyglądają idealnie. Zobaczcie, jak ten samochód się błyszczy, zobaczcie, jak ten lakier pięknie się prezentuje. No muszę tutaj pochwalić ekip-, ekipę sprzątającą, tak to nazwijmy kolokwialnie, Rafała, bo naprawdę spisali się na medal, a więc karoseria przejrzana. Możemy teraz sobie przejść do komory silnika. Pokażę Państwu, co jest pod maską, a jeszcze tylko zajrzę do tyłu, jakie mamy końcówki układu wydechowego. Końcówki są czarne, więc jest to ten podstawowy silnik EcoBlue o mocy stu pięćdziesięciu koni. Jak pewnie Państwo wiecie, wielokrotnie już o tym mówiłem, jak mamy dwie srebrne końcówki układu wydechowego, to mamy tego mocniejszego diesla. Jak są czarne, to mamy diesla podstawowego, ale tutaj jest też manualna skrzynia biegów, a więc te sto pięćdziesiąt koni naprawdę wystarcza do całkiem dynamicznej jazdy. Przy tym samochód zachowuje bardzo dużą ekonomikę eksploatacji, zużycie paliwa na poziomie sześciu do siedmiu litrów nie jest tutaj absolutnie żadnym wyczynem, więc to są niezaprzeczalne plusy. Komora silnikowa bardzo ładna, nie ma tutaj żadnych śladów korozji na elementach takich nielakierowanych jak śruby, jakieś uchwyty od silnika. Sam silnik też pracuje, y, nieskazitelnie, zaraz Państwu to oczywiście zaprezentuję. Silnik EcoBlue to, to następca silnika T D C I, który w Fordach był oferowany do końca roku dwa tysiące osiemnastego. Później został zastąpiony przez autorską konstrukcję Forda, właśnie EcoBlue. Ale to nie jest nowy silnik, ten motor jest stosowany już od dziesięciu lat w samochodach dostawczych, czyli te wszystkie tranzyty mniejsze, większe mają właśnie te silniki. Pojazd sprawdzony przez mechaników, nie mieli tutaj absolutnie żadnych zastrzeżeń. Akumulator fabryczny, Tutaj mamy zbiornik wyrównawczy płynu chłodzącego, tutaj jest zbiornik z płynem do spryskiwacza, a ta część, którą widzicie Państwo na pierwszym planie, to wodny intercooler, bowiem ten silnik spełnia normę spalin Euro sześć D Temp. Wyposażony jest w katalizator tlenków azotu, czyli uzupełniamy tutaj popularny płyn AdBlue, więc możecie Państwo bez obaw tym samochodem jeszcze przez wiele, wiele lat podróżować bez żadnych ograniczeń po stolicach największych miast albo po największych miastach Europy i nie będzie tutaj z, z absolutnie żadnych, żadnych ograniczeń, nie będziecie musieli płacić za wjazd swoim starym samochodem, bo Euro sześć D Temp to norma prawie najnowsza, teraz mamy jeszcze Euro siedem, a więc przez najbliższe jeszcze dziesięć lat na pewno takie samochody będą dopuszczane do ruchu. Zobaczcie, jak ten silnik pracuje, bardzo ładnie rechocze. Swoją pracą przypomina mi nieco silniki benzynowe z wtryskiem bezpośrednim tutaj w stosunku do motoru T D C I. Znaczący postęp, ten silnik jest aż o połowę cichszy, więc jazda tym samochodem będzie czystą przyjemnością. Wersja Titanium to mnóstwo fajnych dodatków, ale też te samochody można rozbudowywać o ciekawe elementy wyposażenia i takim najciekawszym, absolutnie top jeden jak dla mnie, to te lampy. Lampy wykonane w technologii LEDowej Ford Dynamic L E D. Lampy ze skrętną soczewką, która zawsze podąża za przebiegiem drogi. Tutaj mamy dwa dodatkowe lustra do świateł drogowych i zakrętowych. Mamy też, tak jak widzieliście Państwo wcześniej, dynamiczne kierunkowskazy albo pełnią też one rolę świateł dziennych. Tutaj mamy kamerę, która steruje reflektorami. Są to światła adaptacyjne z funkcją asystenta świateł drogowych, ale też z funkcją maskowania niektórych fragmentów oświetlenia. Gdy jedziemy poza terenem zabudowanym, mamy cały czas włączone światła drogowe, a tylko niektóre segmenty właśnie oświetlenia są wygaszane po to, żeby nie oślepiać tych, którzy jadą przed nami albo jadą z naprzeciwka. Bardzo często pisaliście też Państwo w komentarzach, że to nie są lampy matrycowe. Nie wiem dokładnie, jak to działa, czy tutaj jest matryca z diodami L E D, czy tutaj jest jakaś ruchoma przesłona. Fakt jest taki, że te lampy wycinają fragmenty oświetlenia, a w Fordzie Mondeo nie, a więc przekomarzanie się, czy one są matrycowe, czy nie, myślę, że jest nie na miejscu i niczego tutaj nie wnosi. Po prostu są to lampy adaptacyjne z wycinaniem fragmentów oświetlenia i na pewno warto je w Fordzie mieć, bo to poprawia bezpieczeństwo jazdy i komfort użytkowania podczas długich podróży właśnie po zmroku. Mamy też tutaj czujniki parkowania boczne, mamy czujniki parkowania z przodu, mamy kamerę ułatwiającą parkowanie.
Jak są czujniki parkowania boczne, to jest ten samochód wyposażony też w funkcję Park Assist. Zobaczcie, tutaj jest kolejny czujnik na zderzaku z tyłu. Mamy też kamerę ułatwiającą parkowanie tyłem. Jak mamy funkcję Park Assist, to samochód potrafi samodzielnie wyszukać miejsce parkingowe, <clears throat> prostopadłe bądź też równoległe. Potrafi też wyjechać z miejsca parkingowego i te manewry są wykonywane w całości samodzielnie. Co prawda biegi zmieniamy my i hamujemy my, natomiast cała jakby trajektoria ruchu, czyli ruchy kierownicą są wykonywane automatycznie przez samochód. Chromowane wykończenia wokół okien to też odmiana titanium, relingi dachowe w kolorze srebrnym to wymagało dopłaty, tylne szyby przyciemniane to też wymagało dopłaty. Komfortowy, bezkluczykowy dostęp to jest wyposażenie standardowe, a więc mając klucz w kieszeni, dotykam klamkę w tym miejscu, lusterka się składają, następnie wkładam, wkładam dłoń do klamki i samochód jest otwarty. Lusterka są oczywiście podgrzewane. W tym samochodzie mamy jeszcze dodatkową funkcję automatycznego przyciemniania tego lusterka, czyli to lustro wraz z lusterkiem wstecznym robią się automatycznie ciemne, gdy ktoś nam zaświeci światłami drogowymi z tyłu, a dodatkowo jeszcze jest tutaj funkcja monitorowania martwego pola, więc z zewnątrz mamy naprawdę fajnie skonfigurowany samochód i zobaczcie, jak on wygląda w środku. Titanium w standardzie ma materiałowe siedzenia. Tutaj ktoś sobie dopłacił za w pełni skórzaną tapicerkę, a więc to jest prawdziwa skóra. Tak wyglądają fotele po stu dwudziestu kilku tysiącach kilometrów. Nie ma tutaj po stu dwudziestu dwóch dokładnie, nie ma tutaj absolutnie żadnych przetarć. Tutaj jakaś taka delikatna patyna w tym miejscu. Fotele elektrycznie regulowane we wszystkich kierunkach z pamięcią ustawień, czyli tutaj możemy sobie zapisać ustawienia fotela kierowcy i lusterek zewnętrznych. Ponadto mamy jeszcze funkcję łatwego wejścia i wyjścia, więc gdy gasimy silnik, fotel odjeżdża do tyłu, gdy uruchamiamy ponownie silnik, fotel podjeżdża do przodu po to, żeby wygodnie zająć miejsce, żeby można było kontynuować jazdę w tej samej pozycji, w której opuściliśmy nasz samochód. No i przyjrzyjcie się tylko, jak wygląda deska rozdzielcza, jak wygląda konsola centralna. Te elementy piano są zachowane w bardzo ładnym stanie. Tutaj mieszadełko od ręcznej skrzyni biegów, bardzo ładnie zachowana kierownica, jeszcze ma taki, powiedzmy, taką fakturę półmatową, tak jak, tak jak część fabrycznie nowa. Zobaczcie na podłogę, zobaczcie na dywaniki. Tutaj jak najlepiej, jak najlepszy stan, nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Tak samo nie mam żadnych uwag co do tapicerki na drzwiach. To jest miękkie tworzywo, to jest miękkie, tutaj też jest miękko, te elementy piano zachowane w dobrym stanie. Tutaj panel do sterowania szybami i lusterkami. Zajrzyjmy teraz do tyłu, a tutaj pełny luksus i już widzę kolejne elementy wyposażenia. Mianowicie mamy stoliki dla dzieciaków.
do komfortowego podróżowania. Mamy trzystrefową klimę, tutaj jest panel do sterowania tą klimatyzacją, a tutaj są gniazda do zasilania jakichś elektrycznych urządzeń, gniazdo dwunastowoltowe i gniazdo dwieście trzydzieści woltów. Zobaczcie na podsufitkę. Tutaj mamy wylot powietrza, tutaj mamy wylot powietrza, więc jest to klimatyzacja typu trzystrefowego. Do tego mamy też trzy niezależne siedziska na tylnej kanapy. Wszystkie wyposażone w mocowania typu Isofix, a więc będzie można tutaj przewozić dzieciaki w fotelikach. Ponadto mamy jeszcze boczne poduszki dla pasażerów tylnej kanapy, czyli tutaj jest airbag chroniący ciała osób, które, które podróżują na tylnej kanapie. I zobaczcie, jak wygląda tapicerka na drzwiach z tyłu. Tutaj jakieś tylko drobne zarysowanie, natomiast absolutnie najmniejszych tutaj uszczerbków na tej tapicerce nie ma. I zarówno na drzwiach, i na elementach skórzanych na siedzeniach również. Jak zająć miejsce na tylnej kanapie, tej, tym, w tym trzecim rzędzie siedzeń? Tutaj mamy taką wygodną klamkę, fotel podjeżdża do przodu i możemy w miarę wygodnie zająć miejsce tutaj właśnie w trzecim rzędzie siedzeń. Następnie fotel przesuwamy, blokujemy, wszystko odbywa się jedną ręką i możemy podróżować z tyłu. Oczywiście są to, <clears throat> są to siedzenia awaryjne, jedynie wtedy, kiedy musimy tam kogoś przewieźć, najlepiej małe dzieci. Wówczas, gdy pojedziecie z babcią, pojedziecie w pięć, sześć, siedem osób, będzie można na jakimś krótszym dystansie pojechać w siedem osób. Tak wygląda bagażnik. To jest wersja siedmiomiejscowa. Tutaj mamy wersję ze złożonymi siedzeniami, a więc ten bagażnik jest nieco płytszy niż w wersjach pięcioosobowych, natomiast i tak jest tak przepastnie duży, że, że wszyscy na pewno zmieszczą się tutaj bez żadnego problemu. Bagażnik zachowany w niezłym stanie, aczkolwiek wymagał tutaj pewnych zabiegów odnawiających i prezentuje się tak, jak widzicie Państwo na załączonym obrazku. Niestety te tworzywa są twarde i to się dość szybko zużywa, jeżeli, jeżeli nie dbamy o to jakoś w jakiś szczególny sposób i po prostu się to rysuje, a więc jest to zabezpieczone, jest to odnowione i wygląda tak, jak należy. To są przyciski do składania foteli, a więc zobaczcie, możemy sobie złożyć elektrycznie ten fotel, wówczas mamy do dyspozycji taką oto przestrzeń. Tak wygląda podsufitka, tak wygląda samochód z tej perspektywy. Tutaj na podsufitce takie drobne zarysowanie, bardzo mało widoczne, ale ja to zauważyłem i jestem zobowiązany Państwu to pokazać. Elektrycznie sterowana i zamykana, otwierana i zamykana pokrywa bagażnika. Tak wygląda ona od spodu, tak wygląda od wewnątrz. Tutaj też nie ma żadnych uszkodzeń i to też zostało e, trochę odnowione, tak żeby, żeby Państwa cieszyło, żeby to cieszyło właśnie oko, żebyśmy nie mieli tutaj żadnych zarysowań. Tak wygląda zderzak i tutaj są te, te ryski, o których mówiłem, które powstały podczas wsiadania do samochodu. No to rzućmy sobie okiem jeszcze na prawą stronę pojazdu, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Myślę, że tutaj też jest dobrze. Proszę spojrzeć na drzwi.
Tutaj żadnych zadrapań, żadnych uszkodzeń nie ma. Skóra jest bardzo ładnie zachowana, ona jest taka satynowa, nie jest nabłyszczana. O to też oczywiście należy zadbać, taką skórę przynajmniej raz w roku, albo najlepiej dwa razy w roku warto zaimpregnować jakimiś, jakimiś środkami do impregnacji skóry, tak żeby ona była miękka, żeby się nie błyszczała. Jak jest miękka skóra, no to wtedy ona tak nie popęka. Jak wysuszymy taką skórę, to tak jak skórę na rękach, to będziemy mieć pęknięcia i nie będzie to wyglądać tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Zobaczcie, jak to ładnie jest wykończone. Więc bardzo wygodny samochód dla pełnej polskiej rodziny, pięcioosobowej albo nawet i więcej. I tutaj żadnych uszkodzeń nie ma. Jeszcze rzut oka tylko na miejsce pasażera. Widzę, że to miejsce jest równie luksusowe jak miejsce kierowcy, czyli fotel po stronie prawej też elektrycznie regulowany we wszystkich kierunkach, skóra zachowana w stanie fabrycznym, żadnych uszkodzeń, żadnych przetarć, aktywne zagłówki. Zobaczcie, jak wygląda tunel z tej strony, ten tunel środkowy, głęboki schowek na drobiazgi. Tutaj też jest schowek, tu możemy sobie położyć telefon. Deska rozdzielcza też nie ma żadnych uszkodzeń, te elementy dekoracyjne deski również. A tu książka serwisowa ze wszystkimi wydrukami z serwisów, to oczywiście wszystko będzie do Państwa dyspozycji. Jeżeli tylko ktoś będzie zainteresowany tym samochodem, to proszę zwrócić się do Rafała. Wszystko zostanie przesłane właśnie w formie elektronicznej, a później przy przekazywaniu już samochodu otrzymacie to Państwo w formie papierowej. Po zajęciu miejsca za kierownicą Ford wita nas taką oto, taką oto aplikacją na elemencie tutaj ekranu centralnego i przejdźmy sobie do omawiania tego samochodu. Zobaczcie na zużycie paliwa, bo też jestem bardzo ciekawy. siedem trzy, tamto akurat nie ma się czym chwalić, to jest zrobione na dwudziestu kilometrach, kiedy ten samochód był w detailingu, był, był, był przygotowywany, natomiast na dystansie prawie dziesięć tysięcy kilometrów średnie spalanie to siedem i trzy dziesiąte litra. Asysta kierowcy, bo w tym samochodzie mamy w zasadzie wszystko, albo tak naprawdę wszystko. I już Państwu będę opowiadać, co tu jest. A więc jest kontrola trakcji, jest lokalizacja zagrożenia. Kiedy sobie zainstalujemy w telefonie aplikację Ford Pass Connect, to jest ta ikonka, wówczas możemy łączyć się z innymi użytkownikami Forda na drodze i otrzymujemy powiadomienia o jakichś niebezpiecznych sytuacjach. Blisto monitorowanie martwego pola, tutaj widać tą diodę, zapala się i ostrzega nas o tym, że mamy kogoś w martwej strefie. Cross Traffic Alert to jest ostrzeżenie przed jakimiś obiektami, które zbliżają się z tyłu. Gdy włączę bieg wsteczny, mamy taki oto widok z kamery tylnej. Jeżeli coś tu będzie nadjeżdżać albo nadchodzić, albo zbliżać się na przykład mały robot typu kosiarka, który, który kosi nasz, nasz, nasz trawnik, samochód nas o tym poinformuje, dostrzeże to i unikniemy groźnego, powiedzmy w skutkach finansowych najechania na właśnie takie przedmioty. Jak uruchomić przednią kamerę? Uruchamiamy ją tym przyciskiem na pulpicie centralnym i mamy taki oto widok z przodu. Gdy wcisnę ten przycisk jeszcze raz, widok zmienia się w bardziej panoramiczny i za trzecim razem jest zupełnie wyłączony. Mamy też w tym samochodzie tempomat typu inteligentnego, czyli adaptacyjny tempomat. Tutaj sobie włączamy to urządzenie, tym wybieramy prędkość, a tym ustawiamy odstęp od poprzedzającego pojazdu i zobaczcie proszę, tutaj na ekranie właśnie się to zmienia, więc bardzo dobra rzecz. Nawet przy manualnej skrzyni działa to całkiem wygodnie. Po prostu gdy jedziemy, gdy zmieniamy biegi, tempomat się nie rozłącza. My zmieniamy biegi, natomiast tempomat utrzymuje cały czas zadaną prędkość i odstęp od poprzedzającego pojazdu. Drive Alert to monitorowanie naszej kondycji za kierownicą. Mamy też pomoc w ruszaniu na wzniesieniu, czyli hamulec przez trzy sekundy będzie nieco dociskał tarczę, przepraszam, zaciski hamulcowe, klocki hamulcowe do tarczy, a więc pod górkę będzie nam wygodniej, wygodniej ruszyć. Jeszcze raz ruszanie na wzniesieniu, o tym mówiłem. Kontrola pasa ruchu z trybami ostrzeżenia i pomocy, a więc samochód monitoruje nasz pas. Jeżeli przekraczamy linie wyznaczające naszą drogę, wówczas wibracją ostrzega nas o tym i wykonuje samodzielne ruchy kierownicą po to, żeby utrzymać nas pomiędzy liniami. System można regulować co do intensywności jego działania. System przedkolizyjny, czyli samochód potrafi rozpoznać takie niebezpieczne sytuacje i nawet samodzielnie zahamować i oczywiście najpierw nas ostrzec. Kontrola ciśnienia opon, ogranicznik prędkości inteligentny, czyli samochód potrafi dostosowywać się do limitów prędkości. Oczywiście my tu zatwierdzamy tymi przyciskami od aktywnego tempomatu i samochód będzie sam przejmować prędkość mniejszą bądź większość, większą, taka jaka będzie obowiązywać w danym terenie. Znaki drogowe, czyli samochód tutaj na tym pulpicie wyświetla znaki ograniczeń prędkości i zakazów wyprzedzania. To też świetna rzecz, a więc tak naprawdę w tym samochodzie mamy wszystko. W ustawieniach pojazdu funkcja łatwego wsiadania, wysiadania, o tym już mówiłem, ustawienia świateł, ustawienia lusterek, chcemy, żeby się składały automatycznie, pewnie, że chcemy. Elektryczna pokrywa bagażnika, pasy, szyby, wycieraczki, więc tutaj kilka ustawień, którymi bawimy się raz i to później działa. Po prawej stronie na kierownicy tym kursorem obsługujemy ten wyświetlacz, zmieniamy zawartość tego ekranu, a prawy ekran to właśnie asystent pasa, to adaptacyjny tempomat i uwaga, asystenta pasa możemy włączać bezpośrednio tym przyciskiem na dźwigience kierunkowskazów, a więc jest włączony, aktywny tempomat jest włączony. Tutaj mamy też wskaźnik poziomu paliwa, no i oczywiście prędkościomierz. Na kierownicy po prawej stronie poniżej tych kursorków na tym srebrnym tle mamy obsługę multimediów, czyli głośność, przeszukiwanie utworów muzycznych, obsługa głosowa, bo do naszego Forda można mówić, i wyciszanie, wyciszanie muzyki. Zobaczcie na konsolę centralną, jak to wszystko się prezentuje. Tutaj jest drobny schowek, jeszcze nie pokazałem lusterka wstecznego, ono automatycznie się przyciemnia wraz z lusterkiem po stronie lewej. Panel oświetleniowy z funkcją S O S, czyli wezwanie pomocy, lusterko do obserwacji pasażerów z tyłu i wygodny, wygodny uchwyt na okulary. Konsola centralna, ekran multimediów. Zobaczmy w źródłach dźwięku audio. Mamy radio F M, A M, tuner cyfrowy D A B, Bluetooth audio. Mamy klimatyzację, tak jak już mówiłem, trzystrefową. Tutaj jest oddzielnie regulacja tyłu. I co tutaj jeszcze jest? Jest też podgrzewana kierownica. Uwaga, jest podgrzewana właśnie kierownica. Tym sobie to włączamy. Mamy podgrzewane fotele, mamy też podgrzewaną szybę. I o ile kierownicę włączamy tylko tu, na tym dotykowym ekranie, o tyle fotele i przednią szybę włączamy już, już fizycznymi przyciskami na konsoli centralnej. Jest telefon, jest nawigacja, są aplikacje i ustawienia samochodu. Ford Pass Connect to jest to, o czym mówiłem, czyli, czyli lokalizacja zagrożeń. Mamy ustawienia pojazdu, mamy oświetlenie nastrojowe wnętrza, możemy sobie wybrać jeden spośród tych kolorów i mamy też ustawienia dźwięku, jakichś aplikacji mobilnych, a więc to wszystko będzie nam skutecznie uprzyjemniać podróż w tym samochodzie. Fajnie, że mamy tutaj nagłośnienie firmy Sony z dwunastoma głośnikami, czyli tutaj jest głośnik, tutaj jest głośnik wysokotonowy, tam poniżej średniotonowy, w tylnych drzwiach również i z tyłu, tam zobaczcie koło pasów na tylnym słupku też są głośniki, a więc będzie to, będzie to grać na pewno dobrze, będą Państwo zadowoleni z jakości dźwięku w tym samochodzie. Tu jeszcze zajrzyjmy sobie do schowka. Grub, duży, głęboki schowek na dwa telefony i dwa wejścia U S B. Zobaczcie jeszcze na tą skórę. Naprawdę ładnie, ładnie zachowany samochód. Nie jest zniszczony, nie jest zużyty. Co prawda wymagał bardzo dużo pracy, Tak naprawdę to ten samochód był przygotowywany przez tydzień. Wjechał do fabryki uczciwych samochodów Rafała w zeszły piątek. Dziś mamy piątek, godzinę czternastą, prawie piętnastą już nawet. I dopiero godzinę temu ten samochód wyjechał z fabryki, czyli pięć dni roboczych. Piątek, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, no szósty dzień dzisiaj. Pełne, pełny tydzień, powiedzmy, roboczy ten samochód był przygotowywany, żebyście mogli Państwo go zobaczyć w pełnej krasie, żebyście na pewno byli zadowoleni. Rafał jest, Rafał jest bardzo wymagającym tutaj szefem i niestety, niestety lipa nie przechodzi i samochody muszą być przygotowane na najwyższym poziomie, tak jak właśnie ten samochód, a więc było dużo pracy, ale było na pewno warto. Nie zawsze to, co warto, się opłaca, ale na pewno warto być uczciwym, na pewno warto włożyć pracę, tak żebyście byli Państwo zadowoleni, bo przekazujecie to później innym klientom, wyrażacie swoje opinie za, po-, za pośrednictwem Facebooka czy opinii Google'a i tych klientów coraz więcej przybywa. I bardzo dobrze, bo macie przez to gdzie kupować dobre, uczciwe, sprawdzone, no i w sposób doskonały przygotowane pojazdy używane. Zapraszam do kontaktu z Rafałem. Na fanpage'u facebookowym znajdziecie Państwo jego profil, tam szereg informacji na temat tego samochodu, na temat aktualnej i przyszłej oferty Rafała. No i oczywiście zapraszam też do kontaktu bezpośredniego z tym jakże miłym człowiekiem, zawsze uczynnym, zawsze, zawsze do Państwa usług, oczywiście w ramach zdrowego rozsądku, bo też chce żyć, też ma rodzinę i też ma swój czas prywatny, a jak wiem nieraz z rozmów z Rafałem, no niektórzy klienci już po prostu nadużywają, nadużywają tej pomocy, a więc też trzeba, trzeba na pewno o tym pomyśleć. Bardzo dziękuję za uwagę, za oglądanie, zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie uczynił. No i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych prezentacjach na kanale Uczciwe Samochody Nowy Sącz Rafała Głaczyńskiego. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!